Yo, siemaneczko, dzisiaj pokażę wam, jak założyć hodowlę karaczanów. Ja jeszcze nie zakładam hodowli, ponieważ mam tylko dwie samiczki, ponieważ tyle było w sklepie i tylko tyle mogłem kupić. Tutaj jest taka czarna samiczka, ona jest 3 dni po wylince, ta nie wiem, ale ta czarna mi się bardziej podoba. I tak, co będziemy potrzebowali? Pojemnik z wysypanymi otrębami. Oczywiście same karaczany, ja mam karaczany argentyjskie. Koreczek z wodą. Albo jakaś właśnie po papierze toaletowym rurka. Albo może też być, najlepsza jest wytłoczka. Ja akurat nie mam wytłoczek, więc tak. Więc pierw może wsadzimy tą, tak, o, idealnie się mieści. Tutaj będą miały jak wchodzić. No, tak. Tutaj już jest połowa drogi za nami. Tutaj jakby co są moje patyczaki. Tutaj mam koreczek z letnią wodą. I go wsadzamy tutaj gdzieś w róg. Dobra. No i teraz wsadzamy same karaczany. Tak. Ziemia, czy nie ziemia, tylko torf kokosowy. Leci. Gdzie muszę zaostrzyć. Tak wygląda. Leć do swojego nowego domku. No, lecisz? No sorry, o, zasłoniam. Więc jeden już jest. Teraz ten czarny, muszę na niego trochę uważać. Czekajcie. Wezmę go lewą ręką. Prawą by mi było łatwiej, ale lepiej. No, dobra. Dobrze, nawet, że się przewrócił. No, on wygląda tak. No, <laughs> widzicie, że się tam robicie, ruszasz to. I tak. I to byłoby wszystko. Tutaj po prostu wrzucamy więcej, wiecie, karaczanów, ale mam akurat tyle. Więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Zapraszam po więcej. Nara.